Jeżeli mąż jest nieobecny w relacji, nieobecny w związku, nieobecny w rodzinie, to znaczy, że on jest gdzieś indziej obecny, bo jakby sytuacja jest zawsze taka, że człowiek gdzieś jest obecny, czyli jeżeli nie ma go w rodzinie i w relacji małżeńskiej, to na przykład jest obecny w relacjach koleżeńskich, towarzyskich, na portalach społecznościowych, jest obecny w tym przysłowiowym garażu na przykład, tak? Jest obecny w swojej pracy, jest obecny na siłowni i innych takich miejscach. I teraz tak, o ile to się nie dzieje kosztem relacji i kosztem rodziny, kosztem małżeństwa, to wszystko w porządku, bo wtedy te zachowania i te postawy też czemuś służą. Natomiast jeżeli to jest tak, że to jest dużo więcej czasu poświęcane na te inne rzeczy niż na budowanie relacji małżeńskiej, no to wtedy efekt tego budowania jest, no można powiedzieć, słaby. I to jest pytanie o czas najczęściej.